No i jest. Drugi co do wielkości prawdopodobnie na świecie Pomnik orła.
Skręć w lewo.
I jesteśmy w Ziębicach. Patrz, tam jest taki fajny ten, jakiś chyba, nie wiem, albo tu jest jakaś baszta fajna.
No jest, jest.
Skręć łagodnie w prawo. Następnie skręć w lewo.
O, jak tu ładnie, kurczę. No i zostało nam ostatnie trzysta metrów, żeby dojechać.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
czterysta metrów, żeby dojechać do muzeum. O, jest jakiś rynek chyba. Do muzeum wchodzi się o pełnych godzinach. Także mamy jeszcze jakieś dwadzieścia minut do godziny dwunastej. I wykorzystamy to na to, żeby pochodzić chwilkę tutaj po rynku. No i spacerując dochodzimy do baszty. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy można wejść do niej. Zaraz się przekonamy i od razu dowiemy się, jakie spełnia na dzień dzisiejszy funkcje. Wchodzicie na górę. Otwarte tam jest?
A trzy spusty zamknięte.
Zamknięte, czyli można sobie wejść po drewnianych schodkach i to koniec.
Ceny biletów wstępu do muzeum jest.
Okej, i schodzimy do muzeum.
Co to za moneta jest, jeśli można wiedzieć, srebrna?
Dobrze, dobrze.
Co to za moneta jest?
Co tam jest napisane? Talar.
Talar srebrny.
Mhm.
Ile to może mieć lat? Wiadomo?
Mm, no to jest taki przełom osiemnasty dziewiętnasty wiek, ale zaraz zobaczymy po dacie. Czy jest tysiąc osiemset czterdzieści dwa, czyli dziewiętnasty wiek.
I doszliśmy do Parku Miejskiego w Ziębicach. I widać jakieś dinozaury, idziemy zobaczyć. Wiecie co? To są betonowe, takich jeszcze nie widzieliśmy.
Dziecko zostało zjedzone. O jakie fajne.
Na to jak będziecie szli z tej strony, to tam akurat jest na rogu e, posąg.
Spotkaliśmy pana tutaj ziębiczanina, który powiedział nam, pan jest nauczycielem, powiedział nam, że dinozaury są robione nie z betonu, tylko z żelbetonu. <laughs> Czyżby, czyżby zaczęło lać?
Nie.
Okej, a my dalej na spacerku po parku w Ziębicach. Eee, sympatyczni młodzi ludzie nas tutaj pokierowali. Szukamy orła. No i jest. Troszkę się nachodziliśmy w deszczu, choć teraz przestało padać. Drugi co do wielkości prawdopodobnie na świecie pomnik orła w parku w Ziębicach.
Znaleźliśmy orła!
A więc mamy orła, którego szukaliśmy. Natomiast z drugiej strony jest widok na miasteczko Ziębice. Bardzo urokliwe, jak się okazało. I zachęcam do odwiedzenia Ziębic. Okej, kończymy nasz spacer powoli po Ziębicach. Wracamy do samochodu. I jeszcze taka ciekawostka na koniec, e, ponieważ dowiedzieliśmy się od przewodnika, że w baszcie jest teraz zamknięte. Planowany był escape room. No i na razie póki co nie doszło to do skutku i dlatego baszta jest zamknięta.
Bo nie spełnia, nie spełnia wymogów przeciwpożarowych pomieszczenie. Tego się nie udało.
I już wszystko wiemy teraz. Oj, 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 właśnie byliśmy świadkiem, jak złamała się taka wielka gałąź przed chwilą. Dobrze, że tam nikt nie stał w tym momencie.